Dzień dobry. Czy jest możliwe być optymistą pomimo wszystko? O tym będzie dzisiaj, a ja jestem bardzo podekscytowany, bo to będzie bardzo optymistyczny odcinek, a jak niektórzy może wiedzą, wspominałem o tym wcześniej, ja jestem bardzo optymistyczną osobą, choć czasami życie oczywiście daje po nosie. Będzie to też ostatni odcinek z cyklu Czy Bóg zamieszkał na innej planecie? I też jestem podekscytowany, bo odpowiedź na to pytanie brzmi nie. Pomimo tego, że wydaje nam się, że jesteśmy na ziemi sami, że dzieją się rzeczy niekontrolowane, Pan Bóg jest na swoim miejscu i o tym też dzisiaj będzie. Zanim jeszcze przejdę do właściwej treści dzisiejszego odcinka, chcę zachęcić Was wszystkich do subskrybowania kanału, najlepiej z dzwoneczkiem. Nie pożałujecie tego. Co tydzień będzie tu pojawiać się nowy odcinek na ciekawy temat, bez względu czy jesteś chrześcijaninem, wierzysz w Pana Boga, oddałeś Mu swoje życie, czy też jesteś agnostykiem, może uważasz się za ateistę, na pewno znajdziesz tu wartościowe treści. Po drugie, poza regularnymi cotygodniowymi kilkunastominutowymi odcinkami będą wywiady z ciekawymi ludźmi, będą opowieści prawdziwe o ich życiu, o ich drodze. I w końcu po trzecie, warto subskrybować ten kanał, gdyż pojawią się na nim treści z zakresu poradników, kursów, w szczególności związanych z życiem rodzinnym. Tak więc jeśli jesteś żoną, mężem, mamą, tatą, dziadkiem lub masz zamiar mieć żonę, męża, założyć rodzinę, obserwuj ten kanał, subskrybuj go, na pewno nie pożałujesz. A teraz już zmierzamy do odpowiedzi na pytanie, czy możliwe jest być optymistą pomimo wszystko. Habakuk, z którym podróżujemy od kilku tygodni, jeśli ktoś nie słuchał poprzednich odcinków, to nic, zrozumiesz ten, nie musisz wracać do tyłu, to taka dygresja. Tenże człowiek, postać starotestamentowa, żył w czasach, które mu się nie podobały. Zgłosił swoją pretensję do Pana Boga, o co tu chodzi, co się dzieje, czy jesteś, Panie Boże, tam na niebie? I Pan Bóg mu odpowiedział. I odpowiedź nie była taką, jakiej oczekiwał. Pan Bóg powiedział, że będzie jeszcze gorzej niż jest, bo przyjdzie obcy naród, najadą na was, będziecie więźniami, będziecie niewolnikami, będziecie cierpieć. Co się dzieje z Habakukiem, kiedy słyszy tę złą wieść? Habakuk akceptuje trudną rzeczywistość. Tydzień temu mówiłem, że wspomina również dobre chwile, dobre momenty z życia swojego narodu, z życia swojego własnego, co pozwala mu nabrać optymizmu, gdyż to, co było trudne i złe w przeszłości, zostało przez Pana Boga rozwiązane. I zaraz po tym, kiedy opisuje stan swojego ciała, padają takie oto słowa. Choćby nie zakwitły figowce, winorośl straciła swój plon, zabrakło na drzewach oliwek i nadziei na chleb z plonów pól, choć w zagrodach wybito by owce, obory opustoszałyby z krów, ja jednak będę radował się w Panu, cieszył Bogiem mojego zbawienia, wszechmocny Pan jest moją mocą. Czy ten człowiek oszalał? W sytuacji, kiedy słyszy chyba najtrudniejsze słowa w swoim życiu, zaraz później mówi, że nic nie jest w stanie mnie zniszczyć, nic nie jest w stanie pozbawić mnie radości, radości, która płynie z faktu, że jest Bóg na niebie, że On ciągle mnie kocha, ciągle się interesuje moim życiem. I ja rozumiem, że do nas to może nie przemawiać, ten obraz pasterza, rolnika, ale Habakuk mówi innymi słowy, choćbym stracił pracę, choćbym został pozbawiony środków do życia, choćbym nie dostał nic z tarczy X, coś tam, jakiś tam numer, choćby sytuacja była absolutnie beznadziejna, to nic i nikt nie odbierze mi radości z faktu, że ufam swojemu Bogu i że On przez ten trudny czas mnie przeprowadzi. No to przesada, powie ktoś, to jest dla mnie jakiś level hard. Przytoczę inną historię, która, wierzę, będzie nam wszystkim bliższa. Pewnego razu do Chrystusa, do Pana Jezusa przyszedł ojciec z synem, który dręczony był przez demona. Tak, wiem, że już zaczyna się robić kontrowersyjnie, no, bo padło słowo demon, zły duch. Nie będę rozwijał teraz tego wątku. W komentarzu będzie wzmianka na temat realności zła, więc zapraszam do komentarza do tego filmu. Tak więc przychodzi ojciec z chorym synem, synem opętanym.
I oto on jest w takiej sytuacji, że wcześniej spotkał uczniów Jezusa i ich prosił o pomoc. Czyli krótko mówiąc prosił, aby zrobili coś z tym problemem, żeby wypędzili demona z jego syna, gdyż ten zły duch tego dzieciaka chce po prostu zabić. I oto mamy taką sytuację, że uczniowie nie potrafią poradzić sobie z tym problemem i w akcie już takiej totalnej desperacji, i zaraz o tym powiem troszkę więcej, ojciec z synem przychodzą do Jezusa. Pozwólcie, że przytoczę ten fragment. Od jak dawna to się z nim dzieje, zapytuje Jezus. Od dzieciństwa, odpowiedział. Często, żeby go zgubić, duch ten wrzuca go nawet do ognia lub w wodę. Ale jeśli coś możesz, zlituj się nad nami i pomóż nam. Jezus odpowiedział mu: co się tyczy tego, jeśli coś możesz, to wszystko jest możliwe dla wierzącego. Niezwykła historia, gdyż ojciec jest tak zdesperowany i z jednej strony, a z drugiej wszelka nadzieja tak naprawdę opuściła go już dużo wcześniej, więc nawet idąc do Chrystusa, o którym przecież słyszał, że czyni znaki, czyni cuda, uzdrawia chorych, wypędza demony, mówi takie oto słowa: jeśli coś możesz. Tak, mogę wszystko. Mogę uzdrowić twojego syna, mogę rozwiązać ten problem, ale to, co wydaje ci się, że jest niemożliwe dla wierzącego człowieka, jest możliwe. Jak byście wtedy zareagowali? Ja myślę, że on reaguje jak bardzo uczciwie i szczerze. Być może wielu z nas zareagowałoby dokładnie w taki sposób. Otóż ojciec wtedy odpowiada: wierzę, zaradź mojemu niedowiarstwu. Z jednej strony tak, wierzę, chcę wierzyć, że możesz coś z tym zrobić, ale z drugiej strony prosi Chrystusa, aby On przydał mu niejako wiary, gdyż skoro wszystko zawiodło, Niemożliwe jest przecież, czy bardzo mało prawdopodobne, żeby ta sytuacja okazała się rozwiązaniem tego problemu. Jezus wychodzi naprzeciw Ojcu, zwraca się do ducha, który dręczy chłopca, aby opuścił jego ciało i to dzieje się natychmiast. Jest wolny i problem tej rodziny, tego ojca zostaje rozwiązany dzięki Jezusowi. A co jeśli my dochodzimy do ściany? A co jeśli my jesteśmy w podobnej sytuacji, oczywiście może innej niż ten ojciec, ale czujemy się dokładnie tak samo. Doszliśmy do ściany i nie wiemy, jak ją pokonać. To doskonały moment, żeby zareagować szczerze, tak jak ten ojciec. Panie Boże, jeśli tam jesteś, pomóż mi znaleźć się po drugiej stronie, tak żebym znowu zaczął żyć, żebym znowu nabrał nadziei, żebym znowu z optymizmem potrafił spojrzeć w przyszłość. Pomóż mi rozwiązać ten problem. Amerykańska psycholog Joyce Brothers powiedziała kiedyś, największym dowodem miłości jest zaufanie. A ja dodam, że największą podstawą zaufania jest miłość. Dlaczego są powody, by ufać Bogu? No właśnie dlatego, że w tym, w czym my nie potrafimy w życiu sobie poradzić, w tym przychodzi nam z pomocą Jezus Chrystus, który nas kocha ponad własne życie. To On przecież przyszedł na ten świat, aby umrzeć za ciebie i za mnie, za twoje i moje grzechy, za twoją i moją niedoskonałość. I to On, dając ci usprawiedliwienie, nowe życie, zmazując twoją niedoskonałość, chce poprowadzić ciebie dalej w życiu. Stąd ta ściana pojawi się nieraz i tak na dobrą sprawę, kto wie, może jest ona postawiona w twoim życiu właśnie przez Pana Boga, tak jak w pewnym momencie historii Pan Bóg musiał postawić taką ścianę w postaci Babilończyków, którzy w czasach Habakuka mieli najechać Izrael i sprawić im wielki ucisk i niewolę. Tak więc twój problem może być rozwiązany. Twój grzech może być przebaczony. Beznadziejna sytuacja, w jakiej się znalazłeś, może okazać się początkiem czegoś fantastycznego. I właśnie takie doświadczenia z Bogiem w twoim życiu mogą sprawić, że w przyszłości, kiedy dotrzesz do ściany, powiesz, choćby ta sytuacja miała się skończyć nie w taki sposób, w jaki bym sobie życzył, nic nie odbierze mi pewności tego, że jest Bóg na niebie, że troszczy się o mnie, że mnie kocha, że chce dla mnie jak najlepiej i przez każdą trudność, która może mi się przytrafić, na pewno mnie przeprowadzi. A może ktoś z Was chciałby się wypowiedzieć na temat, czy możliwe jest być optymistą pomimo wszystko w dzisiejszych czasach? Piszcie o tym w komentarzach. Może znasz historię przebicia ściany za sprawą Boga? Fajnie byłoby również ją poznać. Ja jestem bardzo ciekawy, więc też zachęcam do komentowania. A może ktoś zmagał się, tak jak ojciec opętanego syna, jednocześnie z wiarą i niepewnością, niewiarą w swoim życiu. Jeśli tak, napisz również o tym w komentarzu. A dzisiaj to już wszystko. Zapraszam za tydzień do słuchania kolejnego odcinka, ale to będzie już inna seria, inny temat, to będzie niespodzianka. Tak więc do usłyszenia i do zobaczenia.